Siemaneczko, ja jestem Rasiek i witam Ciebie w mojej serii Progress League. Możesz sobie myśleć, ja pierdolę, no kolejne. No tak i nie. Było dużo, wiem, i w Polsce, i za granicą, ale kwestia jest tego, że ja bym chciał wprowadzić troszkę innowacje. To nie będą same gierki i potem kolejna gierka, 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 nie. Będę chciał tu wprowadzić coś takiego, że po meczu, po gierkach będziemy sobie wybierać jeden przegrany meczyk, który gdzieś tam był stykowy. Nie mówię tutaj o tym, że nie wiem, teammate awczył i przegraliśmy. Który faktycznie jakaś taka fajna gierka do analizy, z której będziemy starali się wyciągnąć wnioski, patrzeć, kto popełnił błąd, gdzie, jak można było tego uniknąć. No i zobaczymy. Przygody zaczynamy od Czempiona 2. To też troszkę tak, że no nie od zera, nie będziemy tutaj przechodzić przez ten cały proces nauki podstawowej latania, tylko raczej przejdziemy już do tej całej perełki. No i co? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Cały czas macie na dole minutę, w której przestaję pierdolić. No i liczę, że będziecie się rozwijać razem ze mną, bo no wy coś podłapiecie, możecie mi w komentarzach pisać moje błędy. Mam nadzieję, że będzie tak, że gdzieś tam w komentarzach może za parę miesięcy jakieś dwie osóbki się znajdą, które mi napiszą: ej Rasiek, fajnie, dzięki tobie zauważyłem, że robię tutaj błąd, że za często chase'uję, czy po prostu nie zostawiam miejsca teammate'owi, zacząłem lepiej rotować. O coś takiego mi chodzi, że ta seria będzie taka, że jak mamy jakichś czempionów, diamenty, że po prostu będą się uczyć razem ze mną, nie? Dobra, przechodzimy do gierki. Dobra, mamy pierwszą giereczkę. Gramy na duo. Z nami jest Speed Demon. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie pierwsza giereczka. Oho. Dobra. Sobie awczył. Pójdziemy up, przedrybluję. Dobra, no dobry początek, nie? Aha, są tak, dobra, oni są toksyczni. Więc co? Karamy od razu z bomby. Gramy na pełnym skupieniu. Cały czas ćwiczę <laughs> nad ogarnięciem tego, żeby komentować i dobrze grać. Wydawało mi się to na początku trochę łatwiejsze, że to nie będzie takich ciężarów na ziemi. No podjeżdżamy, żeby jakąś presję zrobić, wymusić ruch. Czekamy na darmową piłę, pójdziemy up, mimo że mamy mało boosta. Jednak za mało, troszkę za bardzo sobie ją podbiłem.
Więc ja to podaję, nie, trochę za daleko byłem. Myślałem, że sam z nią wjedzie do bramki. Ale nie szkodzi. Szybki powrót. Clearujemy. Nie ma sety. Piłka dla naszego teammate'a. Ja nie mam boosta. Nie muszę mieć boosta chyba. Dobra, mamy 1 do 1. No. Że tak powiem, rozpoczęli wojnę, trzeba ją dokończyć. Mam nadzieję, że ten meczek uda się wygrać. To byłby wstyd. Dobra, tam jest in. Jest in, on sobie tutaj. Nie powinien po to lecieć. To szkoda, że się ogarnąłem w trakcie lotu. Unlucky. Teraz będzie trzeba grać ofensywniej, przez co będziemy. No dobra, to jest in. Powinno być in, proszę. Pytanie, czy on nie trafił, czy wysejwowali? W sensie, no na jedno wychodzi. Nie, ziomek musi być albo strasznie zdenerwowany, bo taki. Czy my to możemy po prostu poddać? Weźmiemy sobie setę z mida. Speedjumpujemy. Szybka cofka do shadow defense'u. Jest, mamy piłkę. Powinien mieć nasz teammate piłę. It. Dobra. Save'a. Ja powinien mu za plecy zrotować. Za bardzo wyjechałem, my bad, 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 my bad. Ciężko, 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 ciężary, ciężary, drogi widzu. On tu mnie coś czaruje. Jeszcze lotka. Wiecie, teraz <laughs> taki moment, że jest cisza. No to jest to, że się skupiam, bo dwie gierki pod rząd na pizdę dostać to nie fajnie.
A, myślałem, że bliżej podjedzie. Niestety. Dobra, wezmę sobie setę i poczekam na ruch teammate'a. Dobra, on to będzie followować na pewno. To nie za wiele możemy chyba zrobić. Chociaż... Ja ci to strzelę, co? <laughs> No. Dużo miejsca mi zostawił. Przebiłem go. Ogal. Bardzo dobra decyzja była z tym, żeby iść do końca. Żeby nie rotować zawczasu, tylko presję na nich wywrzeć, bo oni takie błędy będą popełniać. Dobra, to nie jest in. Na szczęście. Poczekam. Wezmę i dam uznać, że będę chciał podać. No kurde. Aż takiego mocnego podania chyba się nie spodziewał. Ja tu sfejkuję. Teammate sobie powinien wziąć tą piłę. Jeszcze raz. Podjadę znowu, żeby zawrócić. Niepotrzebnie nasz teammate do tego leciał. Naszego teammate'a. No tak. Cofniemy szybko. Chciałem to tak odbić. Tak. No to jest in. Ja pierdzielę, no na 0 sekund. Ech. To co? Go next. Nie poddajemy się, no co najmniej. A, i powtórek nie zapisywałem, of course. Frustracja, no. Skupmy się na tym, żeby nie wyjeżdżać do przodu. Nie wyjeżdżać, zostawać z tyłu, pilnować tego, co się dzieje, grać na spokojnie. Nie wypstrykać się z pozycji, tak jak teraz. To było bez sensu, ale teraz możemy go chyba challenge'ować. Bo on to powinien wziąć. Albo i nie. Dobra, we dwójkę polecieliśmy. Nie ma, jest. Dobra, ja muszę po prostu uspokoić się. <laughs> Dobra, generalnie spokój, opanowanie. Szczególnie w defensywie, kiedy przeciwnicy mają piłę. Bo tutaj popełniamy błędy. Ja popełniam. Dobra, mamy piłę. Bronił.
Ja tu sfejkuję, odbiję w ten sposób. Nie chciałem podać. 50. Demo. Unlucky. Sfejkował mnie. Podjadę, żeby przebić. Tym razem mi się udało. Zabrałem boosta. Nasz teammate to weźmie, jestem z tyłu. No, powinienem to trafić. Nie trafię. Nie był to najpewniejszy strzał w moim życiu, ale gol to gol, nie? <clears throat> Double commitowali, no unlucky dla nich. No i to jest unlucky dla nas, no to moje kick-offy. O. Te piły takie odchodzące od ścianek, to jest coś, nad czym muszę popracować, bo u mnie to tak leży. Najważniejsze co teraz będzie, to nie stracić kolejnej bramki. Nie mam boosta, żeby to dokończyć. Ale mam dwunastkę, żeby strzelić, nice. Git, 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 git. No on mnie tutaj nie może. No to zapiłem. No. Oj nie, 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 nie tak. Gramy jeszcze. Nie mam boosta. Sejwuję to. Do ziemi. Dobra, overtime. Nie, no nie No unlucky, no. Też ten... Ja bym nie zrobił tego. Dobra, zapiszmy sobie powtórę. I co? Do wina, co? Sobie zagramy. Miał być Progress League, a na razie jest Regress League. Siemaneczko, tutaj Rasiek z przyszłości. Ogólnie usunąłem dwie ostatnie gierki ze względu na to, że odcinek za bardzo by się dłużył. I przejdziemy sobie od razu do analizy. Pierwsza bramka. Czekajcie, tylko sobie zmienię.
Inicjatywa gracza. No. Klasik, klasik. Nie dość, że w kornerze przeciwnika challenge, to później chujowy powrót i tutaj się pogubiliśmy. Sfejkował nas obydwu. W ogóle tego w kornerze. Pamiętajmy, nigdy nie challenge'ować w kornerze przeciwnika. To jest bardzo ważne. To było wybicie, był save. Demo. Bardzo słaby strzał. Bardzo słaby. Jak też zrobiłem demo, to albo piłkę bardziej na dach, ona trochę za bardzo do przodu poszła. Wyskoczyliśmy więcej w tym samym czasie. Jakbym trochę szybciej do niej doleciał, no to zdecydowanie lepiej by to wyglądało. Bliżej sobie piłkę w tej... Panikowałem, po prostu. Tutaj dobrze wszystko było. No dobra, oddałem piłę za free. Ale dalej przebiłem. No z tego bramka padła. No to raczej z double commitu, bo no się chłopaki pogubili. No kick-offa nie... Nie. <laughs> Kick-offa nie będziemy analizować. O, tutaj chcieliśmy spinczować. Nie siadło. Tutaj o. Miałem piłę, trochę mi odskoczyła. To było takie granie bez flipa. Bez flipa. Piłeczka, ten hookshot też nie wyszedł. A szkoda. Ogromna szkoda. No ta obrona była dobra. To było wszystko git. Ja bym wcześniej flipa zrobił. To by od razu było podanie. Niech spadłoby tak blisko, no ale była z tego bramka. No i błąd. Challenge na połowie rywala. Może to przy naszej akcji. No to 0 sekund było, ja to powinienem w ogóle do ziemi. No chciałem przykontencić, ale mi oddało. Tutaj kick-off. Ja tutaj. Kurczę, jakbym się rozglądał prawą gałką, to bym zauważył, że w tym momencie nasz teammate ma kłopoty. Za późno zrotowałem, no i nie zdążyłem już do tej piły. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca tego mojego nudnego gadania. I widzimy się w następnym odcinku. Kiedy? Nie wiem, prawdopodobnie będzie on jeszcze w weekend, czyli sobota, niedziela. Postaram się to ogarnąć. Jak się nie uda, to trudno. Dzięki się. Siema.